Kozucha Kłamczucha. Żyli sobie niegdyś dziadek i babka, a z nimi wnuczka Marysia. Nie mieli ani krówki, ani kurki, tylko jedyną kozę. Pewnego razu dziadek posłał wnuczkę na pastwisko z kozą. Marysia pasła kozę w dolinach i na zielonych pastwiskach, a pod wieczór przygoniła ją do domu. Pyta staruszek: Kózko, kozuniu, co jadłaś, co piłaś? Nic nie jadłam i nie piłam, kiedy biegłam przez mosteczek, zerwałam klonowy listeczek, a biegnąc przez grobelkę, łyknęłam wody kropelkę. Rozzłościł się dziadek na wnuczkę i przegnał ją precz. Następnego dnia staruszek wysłał babkę, aby pasła kozę. Ta kozę pasła i pasła, aż wreszcie przygnała ją do domu. Staruszek pyta: Kózko, kozuniu, co jadłaś, co piłaś? Nic nie jadłam i nie piłam. Kiedy biegłem przez mosteczek, zerwałam klonowy listeczek, a biegnąc przez grobelkę, łyknęłam wody kropelkę. Rozzłościł się dziadek na babkę i przegonił ją precz. Tym razem sam staruszek poszedł wypasać kozę na zielonych łąkach. Wreszcie pognał ją do domu, ale sam przodem pobiegł i pyta: Kózko, kozuniu, co jadłaś, co piłaś? Nic nie jadłam i nie piłam, skłamała znowu koza. Rozzłościł się staruszek na kozę kłamczuchę, chwycił rózgę i dalej, że zwierzę po bokach okładać. Ledwo, ledwo wyrwała się koza i uciekła do lasu. Koza pędziła przez las, aż dobiegła do zajęczej chatki, wspięła się na piec i leży. Przychodzi zajączek, drzwi zamknięte. Któż to taki siedzi w moim domku? Pyta. A koza mu odpowiada: Ja, kozucha kłamczucha. Jak zatupię kopytami, jak powodę rogami i zawinę ogonem, uciekniesz na kilometr. Zajączek wystraszył się i czmychnął. Siedzi zajączek na pniu, płacze, a łzy łapkami ociera. Idzie kogucik, czerwony grzebyczek, na ramieniu niesie kosę, piosenkę dźwięczną nuci. Kogucik zobaczył zajączka i pyta: Dlaczego płaczesz, zajączku? Jakże mam nie płakać? Kozucha kłamczucha zajęła moją chatkę, a mnie wygnała. Chodźmy, zajączku, pomogę ci w nieszczęściu. Przyszli obaj do chatki, a kogucik jak nie zapieje. Idzie kogut dzielny chwat. Za plecami kosę chowa, zaraz spadnie kozy głowa. Kiedy kozucha kłamczucha usłyszała groźby kogucika, czerwonego grzebyczka, tak się przelękła, że ze strachu spadła z wysokiego pieca. Jak z procy wyleciała przez drzwi i co sił w nogach uciekła w gęsty las. Zajączek ponownie zamieszkał w swojej chatce. A gdzie kozucha kłamczucha podziewa się teraz? Tego nie wie nikt.